Laudetur Jezus Chrystus. Zastanawiałeś się może, dlaczego jesteśmy na ziemi i dlaczego Bóg nas stworzył? To nie przypadek, że zadajesz sobie te pytania. W tym filmie odkryjesz głębokie odpowiedzi, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na życie. Jesteśmy na ziemi, aby poznać i kochać Boga, czynić dobro zgodnie z Jego wolą i pewnego dnia dotrzeć do nieba. Pochodzimy od Boga i do Niego zmierzamy. Jak mówi święty Paweł Apostoł, Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. A ta prawda zaczyna się tu i teraz i od ciebie zależy, co z nią zrobisz. Bóg stworzył nas z miłości, miłości wolnej, przeobfitej i bezinteresownej. Jak mówi święty Franciszek Salezy, miara miłości to kochać bez miary. Ta miłość nie jest czymś abstrakcyjnym. Ma twarz, misję i celu. Dzielić się z nami swoją nieskończoną radością. Blaise Pascal przypomina, trzeba kochać Boga i rzeczy boskie, aby je poznać. A święty Tomasz z Akwinu dodaje, miłość to radość z dobra, a dobro jest jedyną podstawą miłości. Święty Jan Apostoł mówi, Bóg jest miłością, a ty jesteś powołany, aby tę miłość odkrywać i żyć nią całym sobą. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaki jest sens twojego istnienia, ten film jest dla ciebie. Zostań do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może odmienić twoje życie. Często żyjemy z poczuciem, że czegoś szukamy. Prawdy, sensu, pokoju, którego świat nie potrafi nam dać. Jak powiedział święty Augustyn, stworzyłeś nas, Panie, dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. Powód naszego istnienia nie jest dziełem przypadku. Nie jesteśmy tutaj tylko po to, by przetrwać, pracować czy gromadzić rzeczy. Jesteśmy tu, by kochać. Bycie człowiekiem oznacza pochodzić od Boga i kroczyć ku Niemu. Nawet gdy tego nie czujemy, On jest blisko. A kiedy się oddalamy, Bóg posyła swojego Syna, aby wskazał nam drogę powrotną. Uwolnił nas od grzechu i wprowadził do prawdziwego życia. Sam Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. A dlaczego Bóg nas stworzył?
Bóg stworzył nas z miłości. Z miłości, która niczego w zamian nie oczekuje. Bóg nie musiał nas stworzyć, ale zrobił to, ponieważ pragnął podzielić się z nami swoją nieskończoną radością. Ty i ja jesteśmy owocem przepełnionej, wiecznej miłości. Teraz, gdy już to wiesz, nie możesz patrzeć na swoje życie tak jak dotąd. Nie jesteś przypadkiem, nie jesteś zagubiony i nie jesteś sam. Nawet jak ci się wydaje, że jesteś sam. Pamiętaj, zostałeś stworzony z miłości i do miłości. Zachęcam cię, byś dalej zgłębiał tę prawdę, bo gdy zrozumiesz, po co jesteś na ziemi i dlaczego zostałeś stworzony, wszystko zaczyna nabierać sensu. Zatrzymaj w sercu to zdanie. Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. A jeśli ten przekaz poruszył Twoje serce, udostępnij ten film, zostaw komentarz, zasubskrybuj, abyśmy razem mogli dalej iść w poszukiwaniu prawdy. Twoja historia z Bogiem właśnie się zaczyna. Niech Pan Bóg Cię błogosławi i strzeże. Laudetur Jezus Chrystus.